Passat CC posiada czujniki cofania, ale od jakiegoś czasu nie działają. Trochę tutaj pogrzebałem. Ogólnie ta centralka to jest raczej dokładana. No, tu osłonę ściągnąć to wiadomo, prosto. Podważamy. I trochę pogrzebałem i udało mi się, nie wiem, czy będzie widać. O, jest tam taki czarny kabelek wystaje. Przełamany, bo się świeci. A taki czarny kabelek dochodzi tutaj. Jestem prawie, prawie przekonany, że jak odizoluję tam, to po prostu zacznie działać. Próbujemy. Pokrótce pogrzebałem. To jest ten kabel, który było widać. Coś nie może ostrości złapać. A tu jest jego zakończenie. Tu było wpięte w masę. Zaraz to skrzętnie skręcimy. Pewnie trzeba będzie zamknąć bagażnik raczej. Ale zobaczymy, co będzie dalej. Słychać. Coś słychać, coś działa. Dobra. Kabelki połączone. Zlutowałem z tyłu, poskładałem. Teraz zobaczymy, co nas dobrego czeka. Wszystko na odwrót. Prawie. Ła. Ledwo, ledwo zapalił. Dobra, światła są. No i próbujemy. Coś tam działa, coś tam piszczy. Działa. Wyjeżdżam z garażu. Dobra, będzie dobrze.